Film czarno-biały. Oddalone ujęcie na miejsce wydobywania kamienia. Od prawej strony podjeżdża samochód z dwoma dużymi naczepami. Wierzchołki drzew iglastych. Obraz przesuwa się w prawo. Zatrzymuje się na kamieniołomie. U dołu jasnych skał sterta mniejszych prostokątnych kamieni. Zbliżenie na skały. Na nich równe linie ukazujące miejsca, gdzie odciosywano kamień. U dołu sterty małych kamiennych kawałków. Ułożone jeden na drugim, o nieregularnych kształtach. Kolejne ujęcia na miejsca uzyskiwania surowca. Ujęcie na prostokątne kamienne bloki ułożone jeden na drugim. Za kamieniami sztachetowy płot i domostwo. Kamera przesuwa się w prawo. Przed drewnianym domem wóz zaprzęgnięty w dwa konie. Na wozie dwaj chłopcy. Dalej kolejne budynki, jeden z kamieni. Zbliżenie na drzwi. Zbliżenie na kamienną ścianę budynku. Widok przesuwa się w górę i dół, w kadrze kościół. Kamienny krzyż z ledwie widocznymi inskrypcjami. Zbliżenie na wyryte napisy, nieczytelne. Gromadka kilkuletnich dzieci na podwórku. Za nimi siedzi starszy mężczyzna. Ujęcie na polną drogę. Kamera przesuwa się w prawo. W tle pola i domostwa. Przy drzewie kamienny krzyż.
Widok na cmentarz. Kamera przesuwa się w prawo. Większość nagrobków to krzyże z inskrypcjami. Są gęsto ustawione, prawie jeden przy drugim. Pomiędzy nimi trawy i krzewy. Zbliżenie na duży kamienny krzyż. Na nim wyryte litery, trudne do odczytania. Obraz przesuwa się w prawo. Kolejny krzyż z innym wizerunkiem Jezusa. Na końcach krzyża wyryte inskrypcje i symbole. Ozdobny prostokątny nagrobek. U dołu inskrypcja, u góry ornamenty. Pośrodku nich mały krzyż. Obraz przesuwa się w górę i ukazuje dalszą, górną część nagrobka. Jest to krzyż z wizerunkiem ukrzyżowanego Zbawiciela. Przy krzyżu dwie postacie świętych. Zbliżenie na kamienny krzyż. Inskrypcja pisana cyrylicą. Kolejne ujęcia na krzyże różnych rozmiarów. Są niedbale oparte o kamienną płytę. Cmentarz. Gęsto ustawione nagrobki w kształcie krzyży są do siebie bardzo podobne. Różnią się przede wszystkim wielkością i detalami zdobień. Teren cmentarza jest porośnięty gęstą roślinnością. Kolejne ujęcia chrześcijańskiego cmentarza. Kamienne krzyże z wizerunkami Jezusa lub bez. Niektóre posiadają więcej zdobień. Zbliżenie na krzyż. W tle po cmentarzu przechadzają się dwie osoby. Widok przesuwa się. Ujęcie na figury świętych umiejscowionych pod krzyżem. Krzyż z inskrypcją Hier ruhet Carolina Materii, czyli tu spoczywa Karolina Materii. Kamienna płyta o osobliwym kształcie z inskrypcjami. Kamienny krzyż na podwyższeniu pośrodku pola, w tle las. Inskrypcja. Ten krzyż postawiła gromada rudniańska na pamiątkę dania nam wolności za panowania cesarza Ferdynanda i dnia 15 maja 1848.
Nagrobki w lesie mają wysokie prostokątne podstawy, częściowo z płaskorzeźbami świętych. Na nich krzyże, niektóre z wizerunkami Jezusa, inne puste. Zbliżenie na płaskorzeźbę. Przedstawia osobę z rękami złożonymi do modlitwy. Wyżej krzyż z płaskorzeźbą ukrzyżowanego Zbawiciela, podobny nagrobek ukazany z boku. Kolejny prosty krzyż z inskrypcjami pośród wysokich paproci. Napis nieczytelny. Wizerunek ukrzyżowanego Jezusa na jednym z kamiennych nagrobków. Stary cmentarz pośród drzew i paproci. Nagrobki stoją na dość dużym obszarze, w większych odległościach od siebie. Zbliżenie na kamienne rzeźby. Postacie stoją po obu stronach ukrzyżowanego Jezusa. Na głowach mają chusty. Ręce złożone do modlitwy. Kolejne podobne zdobienia. Kamera przesuwa się po następnych kamiennych krzyżach. Zatrzymuje się na nagrobku podobnym do wcześniej opisanego. Kolejne ujęcia kamiennych dzieł w środku lasu. Zagęszczenie nagrobków zwiększa się. Wśród nich jeden krzyż prawosławny z dwoma ramionami u góry i jednym skośnym u dołu. Wysokie nagrobki, niektóre otoczone żelaznym, niskim ogrodzeniem. Zbliżenie na kamienną płytę bogatą w ornamenty, u dołu herb, z prawej strony wysoki nagrobek z inskrypcjami. Leżący pośród listowia krzyż z ledwo czytelnym napisem. Kamienny posąg. Postać posągu stoi prosto, ma ręce złożone do modlitwy. Posąg jest bez głowy. Duże zagęszczenie różnych nagrobków. W większości są to płyty z krzyżami. Duża rzeźba ukrzyżowanego Jezusa. Kamienna modląca się postać na piedestale. Zbliżenie na twarz postaci. Poważne i smutne rysy twarzy. Głowa przykryta chustą. Długie szaty. Ujęcie na skały. Kamera przesuwa się w prawo. Wkopane w ziemię duże kamienne nagrobki, jeden obok drugiego. Na płytach zdobienia i inskrypcje.
Zbliżenie na jedną z płyt. Na niej płaskorzeźba lwa. Pod płaskorzeźbą inskrypcja w języku hebrajskim. Zbliżenie na boczne ornamenty nagrobka. Rząd kamiennych, pionowych płyt nagrobnych na żydowskim cmentarzu. U góry płaskorzeźby pięcioramiennych świeczników. Pod nimi inskrypcje w języku hebrajskim. Płaskorzeźba przedstawiająca dwie dłonie, pomiędzy nimi niewyraźne zdobienie jakby w kształcie serca. Nad płaskorzeźbą łuk z inskrypcją po hebrajsku. Kolejny podobny łuk z napisami, dużo bardziej zniszczony. Płaskorzeźba przedstawiająca lwa. Zbliżenie na płaskorzeźbę przedstawia pięcioramienny świecznik. Po obu jego stronach znajdują się ptaki. Kolejna płyta. Pod łukiem z inskrypcją wyryte dwie spirale. Na następnej bliżej nieokreślone stworzenie, nad nim korona. Dalej dwa jelenie zwrócone ku sobie, między nimi ornament. Żydowskie nagrobki, czyli macewy, to duże pionowo stojące płyty, pokryte płaskorzeźbami i inskrypcjami. Niektóre z nich są przechylone, wyglądają na zaniedbane. Kamera pokazuje starą płytę nagrobną. Jej górny kawałek jest odłamany. Kolejne ujęcia, hebrajskie symbole i inskrypcje. Wśród drzew wiele pionowych płyt, niektóre poprzechylane, ryciny ledwo widoczne, kilka różnych ujęć na kamienne macewy. Płyty są stare i zaniedbane, niektóre leżą na listowiu. Większość płyt znajduje się w bardzo bliskiej odległości od siebie. Inne są rozmieszczone nieco dalej. Wszystkie mają inskrypcje w języku hebrajskim. Wiele z nich ma ubytki, a wyryte napisy i symbole są wytarte.
Obraz przesuwa się, ukazuje żydowski cmentarz, czyli Kirkut. Zbliżenie na niektóre z płyt. Ustawienie płyt jest chaotyczne, jakby przypadkowe. Płyty nagrobne są zaokrąglone u góry lub płaskie. Ornamenty i zdobienia stanowią tylko górną część. Pod nimi do samego dołu rozciągają się inskrypcje. Na nagrobku kwieciste ornamenty. Po prawej i lewej dwa ptaki zwrócone ku sobie. Ujęcie z daleka. Obraz przesuwa się w lewo, ukazując cmentarz. Dalej rozciąga się kamienny murek. Mała kamienna płyta, przed nią krzew. Obok leży szklana butelka. Na ziemi dużo liści. Obok kolejna płyta, przewrócona i zniszczona. Dalej stojący nagrobek. Jego górna część jest odłamana. Kolejne ujęcia. Miejsce wygląda na zaniedbane i opuszczone. Teren jest zarośnięty. Nagie drzewa sugerują jesienną porę. Wiele kamiennych nagrobków na niewielkim wzgórzu. W tle kilka drzew i nieduży budynek. Ujęcie na płytę z płaskorzeźbą lwa i inskrypcjami hebrajskimi. Kolejny ma rycinę przedstawiającą koronę. Pod spodem napisy. Kamera przesuwa się w lewo na kolejną płytę, również z koroną i napisami. Następna rycina to ozdobny dzbanek. Dalej dłonie, nad nimi korona. Zniszczona płyta, inskrypcja prawie całkowicie zatarta. Zdobienia po bokach i na górze zachowane. Płaskorzeźba przedstawia koronę u góry. Niżej rozciągnięty baldachim. Pod nim zdobienie, między nim dwa ptaki. Dalej kolejne płyty, zdobienia w formie koron i inskrypcje u spodu. Zbliżenie na wyryte zdobienie. Jest to dobrze widoczny pięcioramienny świecznik. Po obu jego stronach hebrajskie symbole.
Kolejna płyta jest dobrze zachowana, hebrajska inskrypcja wyraźna, w tle wioska, pola i rzeka. Zbliżenie na meandrującą rzekę, widok ze wzgórza. Kamera przesuwa się w prawo po kolejnych kamiennych nagrobkach. Niektóre są dobrze zachowane, inne mają wytarte inskrypcje lub zdobienia. U góry korony, niżej napisy. Inne kamienne płyty podobne do poprzednich. Zmiana otoczenia. Żydowski cmentarz na tle wysokich bloków miasta. Teren wygląda na zaniedbany, porośnięty wysoką trawą, płyty poprzechylane. Obok siebie dwa podobne nagrobki z płaskorzeźbami leżących lwów i inskrypcjami u dołu. Po bokach zdobienia w kształcie kolumn. Kolejne płyty pośród wysokich traw. Stoją ustawione gęsto obok siebie. W tle las. Kamera przesuwa się w lewo. Kolejne nagrobki, w tle blokowisko. Stare, uszkodzone płyty. Dwie z nich nie mają górnej części. Następna dobrze zachowana. Płaskorzeźba leżącego lwa, pod spodem zdobienia i napisy. Kolejny nagrobek podobny do poprzedniego. Zbliżenie na płaskorzeźbę. Lew trzyma w łapie księgę z hebrajską inskrypcją. Na płycie wyryte dłonie, pod nimi coś na kształt drzwi. Inskrypcja po hebrajsku na kamiennym nagrobku. U góry rycina drzewa i jelenia. Płaskorzeźba korony. Pod nią dłonie składające palce w trójkąt. Następny nagrobek z dłonią trzymającą dzbanek. Obok niego naczynie. Na kolejnej macewie ptak, poniżej napisy. Obok podobny nagrobek. Ujęcie na cmentarz pełen pionowo stojących płyt. W tle pozbawione liści drzew. Kamera przesuwa się w lewo, ukazując kamienne macewy stojące w rzędach obok siebie. Płaskorzeźba. Dłoń przychylająca kielich nad misą. Wyżej baldachim i korona. Kilka podobnych nagrobków. Zbliżenie na hebrajską inskrypcję. Po bokach ornamenty. U góry dłonie złożone w trójkąt, nad nimi korona. Dookoła zdobienia. Kolejna płyta. Po prawej i lewej dwa stojące na tylnych łapach lwy. Po środku kwadratowy przedmiot, nad nim korona. Ujęcie na kirkut. Liczne macewy o różnych zdobieniach. Ustawione obok siebie w równych rzędach. Różność zdobień. Napis na żółtym tle. Realizacja Krzysztof Chojnacki.